Hej, siema, tu nie umiesz, nie potrafisz, nie doradiusz. Jak to mnie zwą? Od dziecka mówiono. Gdy tylko brałem się za cokolwiek, zostaw, ty nie potrafisz, nie dasz rady, nie umiesz. Więc teraz, żeby zaoszczędzić każdemu kłopotu, a przede wszystkim sobie rozczarowania i wstydu, nie robię nic. Dlatego też specjalizuję się w nic nie robieniu, ewentualnie przeszkadzaniu, czy też prawda, byciu balastem. No nie jest lekko, prawda, no ale <laughs> staram się, staram się. Także jakby ktoś bardzo chciał, proszę na priwa pisać. Można zorganizować szkolenie. O, nawet nie umiesz, nie potrafisz utrzymać kamery w odpowiedniej pozycji. Także jest dowód, że można wszystkiego nie potrafić i nie umieć. Także jeżeli myślisz, że coś można nie umieć, nie potrafić, to jest bardzo proste. Czy też jakiś przedmiot, gadżet, rzecz, czy też sytuacja jest nie do zepsucia, daj znać. Z chęcią wyprowadzę z tego błędu i pokażę Ci, jak nie być w stanie robić niczego, jak zepsuć wszystko fizycznie, typu gadżet, rzecz materialną, czy jakiekolwiek relacje, albo sytuację towarzyską. Pierwsza godzina szkolenia za darmo, kolejne 3 miesiące intensywnego kursu treningowego niestety za opłatą. Dogadamy się jeszcze w formie, prawda? Przyjmuję różne formy płatności. Najbardziej to Pokémon, Tazo i te naklejki z Gumturbo. Ewentualnie jeszcze może być, prawda, no coś, jakieś karteczki, jakieś takie kolorowe zbierane, nie? Ja nie zbierałem tego, ale mam na strychu kilka kartonów. Jak macie jakieś unikatowe, no to się dogadamy.